Wszystkie największe redakcje w Polsce, Onet, Wirtualna Polska, Gazeta kropka p l, zarzekają się, że go nie stosują, że absolutnie nie chcą w swoich praktykach dziennikarskich robić tego, czego wszyscy nienawidzimy. Ale i tak to robią. O czym mowa? Oczywiście o naszym fatalnym, nienawidzonym przez wszystkich clickbaicie. Zapewne zauważyliście, że w ostatnich latach, albo właściwie miesiącach, media społecznościowe, czy największe redakcje w mediach społecznościowych zamieszczają posty o takim charakterze, że piszą tylko i wyłącznie krótkie zdanie, mające nas zachęcić do czegoś, a następnie piszą, że w komentarzu można znaleźć całą treść. Jest to praktyka nagminna. Jest to sytuacja, w której w najzwyklejszy sposób jesteśmy po prostu oszukiwani, ponieważ ktoś chce wymusić nasze kliknięcie za pomocą sprytnego zagrania na emocjach. No bo któż nie chciałby dowiedzieć się, co się stało z matką, która porzuciła swoje dziecko, prawda? Albo któż nie chciałby się dowiedzieć o tym, czy Wojciech Szczęsny w Barcelonie będzie grał, czy nie będzie. Jest to żerowanie na naszych y, emocjach, co w mediach społecznościowych nie jest oczywiście niczym nowym. Ale chciałbym zadać pytanie, czy clickbait nie powinien być przypadkiem zabroniony? Ktoś może powiedzieć, no ale dlaczego? Przecież nie jest złamane żadne prawo. Tak naprawdę nikt nie zabrania stosować clickbaitów w polskiej debacie publicznej. No owszem, tylko prawo prasowe w Polsce pochodzi, przypominam, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, czyli z czasów, które nie mają nic wspólnego z dzisiejszą specyfiką komunikacji społecznej i komunikacji masowej. Wtedy oczywiście nikomu się nie śniło o mediach społecznościowych. Więc dzisiejsze przepisy dotyczące komunikacji masowej nie nadążają za tym, co się dzieje. A clickbait jest zjawiskiem, które niszczy polską debatę publiczną. Dlaczego? Ponieważ sprawia, że to model biznesowy redakcji jest kluczowy, a nie rzetelność i jakość treści. Zwróćmy uwagę na prosty przykład. Jeśli redakcja ma określone zasoby finansowe, ludzkie, jakiekolwiek inne i może je wykorzystać na zrobienie dobrego reportażu, dobrego dziennikarstwa, pogłębionego, ale wówczas nie przyniesie jej to dużo pieniędzy, ponieważ po pierwsze to trwa, trzeba bardzo długo czekać na dobry materiał, aż on zostanie w pełni zrobiony. Po drugie to kosztuje, a po trzecie nie budzi aż tak ogromnych emocji, przynajmniej w skróconej wersji, jak inne treści.
A z drugiej strony redakcja ma do wyboru po prostu wrzucanie treści, które są łatwe, emocjonalne, szokujące, za pomocą tytułów, nagłówków czy wrzutek w mediach społecznościowych, które zmuszą nas do kliknięcia i to im przynosi dużo więcej zysku, to co medium, czy redakcja, czy spółka wybierze? Oczywiście wybierze to drugie, dlatego że szybki zysk jest zawsze lepszy dla podmiotu, dla którego najważniejszym celem jest gromadzenie środków finansowych. I można by powiedzieć, no i co w tym złego? Przecież media w większości zdecydowanej w Polsce są prywatne. Mogą robić co chcą. I oczywiście to jest prawda pod względem czysto formalnym. Ale chyba zgodzimy się wszyscy, że media tak naprawdę pełnią znacznie ważniejszą rolę niż tylko zwykłych firm, które na przykład drukują ulotki albo dostarczają nam kawę. Swoją drogą bardzo dobra kawa jest w Grande Coffee w Toruniu. Media, rozumiane oczywiście szeroko, nie tylko redakcje medialne, ale głównie dziś o nich mówię, są przecież odpowiedzialne za to, co my wiemy o świecie, co my myślimy o świecie, jakie są nasze opinie o tym, co w danym momencie się dzieje w Polsce bądź za granicą. Media, co oczywiste, czasami manipulują nami, czasują, czasami stosują fake newsy, czasami kolportują nieprawdziwe albo zmanipulowane treści, czasami używają niewłaściwych kontekstów po to tylko, żeby nas wkręcić w jakąś polityczną albo ideologiczną rozgrywkę. No i w związku z tym pytanie, czy media nie powinny mieć nieco więcej obwarowań prawnych niż obecnie. Oczywiście zaraz podniosą się głosy, częściowo pewnie słuszne, że jedną z podstawowych i fundamentalnych wartości, na których zbudowana jest nasza cywilizacja zachodnia, jest wolność słowa. I to rzeczywiście jest prawda. Dzięki temu, że mamy wolność słowa w Polsce i generalnie w naszym kręgu cywilizacyjnym, mogliśmy się tak bardzo rozwinąć jako społeczeństwa, mogliśmy dokonać niewyobrażalnych odkryć i rozwinąć swoje możliwości. Ale dzisiaj czasy się zmieniają i nikt oczywiście nie namawia do tego, żeby skończyć z erą wolności słowa, ale pytanie, czy odpowiedzialność na kanałach komunikacji masowej nie powinna być nieco większa. Jeżeli clickbait, mimo zapowiedzi, że nie będzie stosowany w redakcjach, jest stosowany jeszcze mocniej i jeszcze szerzej, no to wszyscy my na tym tracimy jako obywatele. Jesteśmy wkręcani, wciągani w budowanie kliknięć danego portalu, a nie otrzymujemy rzetelnych informacji o świecie. Nasza uwaga jest zagospodarowana przez proste, emocjonalne komunikaty zamiast przez ciekawe, pogłębione dziennikarstwo. A my zawsze będziemy promować dobre dziennikarstwo, ponieważ uważamy, że świadomy obywatel powinien mieć jak najlepszą wiedzę o świecie, a nie bazować na prostych, tanich, emocjonalnych przekazach.